Witam wszystkich z tej strony Ulat i zapraszam dzisiaj na krótką recenzję. Tworzymy teraz taki projekt, że będziemy nagrywali krótsze recenzje i będą one nagrywane tak jakby obok recenzji pełnych. Tych recenzji, które pojawiały się zawsze na kanale, długich i tak dalej, które trwają czasami godzinę, czasami więcej, ale uznaliśmy, że nie wszyscy chcą to oglądać. Chcemy też wyjść naprzeciw oczekiwaniom widzów i nagramy sobie takie krótsze recenzje, gdzie będziemy tak dość szybko przelatywać po tematach, będzie tam więcej mojego gadania i opowiadania plus jakieś przebitki. Nie będziemy wszystkiego tak dokładnie opisywać, jak robimy to zazwyczaj na pełnych recenzjach. Oczywiście, jeżeli kogoś będzie interesowało taki pełny materiał, to zapraszamy do filmu, który znajdziecie pod filmem w opisie. A w tej chwili bierzemy się za pierwszą replikę, której nagrywamy taką recenzję i robimy taką, powiedzmy, testówkę. I jest to Sig Sauer M C X. Przychodzi on do nas w takim pudełeczku. Jak widzicie, nie mamy niestety w pudełeczku żadnego uchwytu transportowego, ale nie będziemy dzisiaj tym się za bardzo zajmować. Pełną oczywiście opis kartona i tak dalej znajdziecie w pełnej recenzji. Co dostajemy w pudełku? Przede wszystkim dostajemy magazynek Midcap na około sto dwadzieścia kulek wykonany z metalu. Dostajemy szybką ładowarkę o pojemności około stu kulek. Sprawdzi się, skoro mamy Midcapa, to fajnie, że jest szybka ładowarka. Następnie mamy słabszą sprężynkę niż ta, która jest oryginalnie w replice, czyli mamy opisaną jako M sto. Teoretycznie w replice jest sprężyna około M sto dwadzieścia. I dostajemy taką instrukcję w kilku językach, niestety nie po polsku. Zawiera ona podstawowe informacje, jak regulować hopka, jak zachowywać się, jak sobie nie zrobić krzywdy, jak składać kolbę i tak dalej, i tak dalej. I to dostajemy w zestawie. Natomiast najważniejszy punkt kartona to oczywiście replika, replika Sig Sauer M C X i nią się zaraz szybko zajmiemy. Jeżeli chodzi o wykonanie takie zewnętrzne, to jedyne zastrzeżenie, jakie do tej repliki mieliśmy, to oczywiście niedobrze zamontowana lufa zewnętrzna, która miała dość spory luz. Musieliśmy tutaj skręcić dwie śruby, które są w tym miejscu i wtedy dopiero skasowaliśmy ten luz. Niestety okazało się to dopiero po testach, więc testy są z lufą, która tak jak z lufą zamontowaną, tak jak replika do nas przyjechała, czyli oczywiście latała sobie luźno. I teraz kilka słów na temat wykonania zewnętrznego. Na końcu mamy stalowe urządzenie wylotowe w postaci, w postaci tłumika płomienia czy kompensatora. Jest on zamontowany na czternastomilimetrowy gwint lewoskrętny, więc łatwo możemy go zastąpić innym airsoftowym osprzętem tego typu. Dalej mamy aluminiową lufę zewnętrzną, wokół której mamy zamontowany front. Front też oczywiście wykonany z aluminium. Po bokach mamy szyny M-LOK oraz gniazda Q D do montażu zawieszenia.
I z jednej, i z drugiej strony zestaw jest taki sam. Od dołu mamy natomiast gniazda też M-lokowe, pięć oczek, a na górze mamy szynę R I S pełną, bez żadnych dodatkowych bajerów. Sam front kończy nam się w tym miejscu, ponieważ jest to demontowalne po usunięciu tutaj tego pinu, który mamy tutaj przed gniazdem magazynka. Jeżeli go wypchniemy, nasz front jesteśmy w stanie zsunąć i dostać się do miejsca na baterię, ponieważ tutaj pod spodem mamy wtyczkę Tamiya wraz z bezpiecznikiem, gdzie możemy podłączyć naszą baterię i schować ją tutaj we froncie. Miejsca jest całkiem sporo, choćby z tego względu, że na górze nad lufą nie mamy faktycznie rury gazowej, jest po prostu tylko tutaj kawałek atrapy, a dalej jest puste miejsce. Za frontem mamy oczywiście szynę R I S pełną, która ciągnie się aż do końca naszej repliki. Te szyny bardzo ładnie się zgrywają, są proste, równe i praktycznie nie widać miejsca, gdzie są połączone, za co trzeba bardzo pochwalić. Więc jeżeli chodzi o montaż akcesoriów na górze, to robimy to dowolnie, bez żadnych problemów. Natomiast sam korpus główny jest tak naprawdę bardzo wiernym odwzorowaniem, jeżeli nie stuprocentowym odwzorowaniem palnego odpowiednika, czyli mamy pełne palne oznaczenia, mamy logo Siga, opis od Siga, mamy tutaj oznaczenie Virtus, mamy też oczywiście oznaczone tryby selektora. Selektor jest dwustronny i z obydwu stron oznaczenia są jak najbardziej takie same. Natomiast jeżeli chodzi o manipulatory, to przede wszystkim tak, dźwignia przeładowania dwustronna też lewo, prawo wedle uznania. Po odciągnięciu dźwigni przeładowania oczywiście otwiera nam się klapka wyrzutnika łusek oraz cofa się blaszka, która jest atrapą suwadła i daje nam to dostęp do rotacyjnej komory hop-up. Komora hop-up jest wykonana z kompozytu, ale to zaraz będziemy o tym opowiadać. Następnie manipulator, tak jak już wspominałem, dwustronne selektory, z prawej strony skrzydełko mniejsze, z lewej strony skrzydełko troszeczkę większe. Dodatkowo mamy dwustronny zrzut magazynka. Dla obydwu stron jest ten zrzut magazynka praktycznie w tym samym miejscu, zawsze pod palcem wskazującym. Zwrócę tylko uwagę na nietypowy troszeczkę kształt względem na przykład zaczepu magazynka w M cztery, jeżeli chodzi o tutaj przycisk do zrzutu magazynka dla osoby praworęcznej. Bardziej typowo wygląda to dla osoby leworęcznej. Spust jest klasyczny, bez żadnych wydziwień, natomiast bolt catch jest też jednostykostronny w formie przycisku tutaj. Ewentualnie możemy go odciągnąć tutaj. Jakby to powiedzieć, tutaj na dole on ma niby drugie skrzydełko, gdzie możemy go odciągnąć, ale jest to wyjątkowo niewygodne, więc nie wiem, po co to jest, ale okej, prawdopodobnie tak samo jest w palnym. Spust jest, jak już wspominałem, klasyczny i na dole mamy też dedykowany M C X-owy chwyt pistoletowy, który jest moim zdaniem wyjątkowo wygodny i bardzo fajnie leży w dłoni, za co jak najbardziej trzeba pochwalić. Dodatkowo Z tyłu jeszcze przed samą kolbą mamy gniazda Q D z prawej i z lewej strony, gdzie możemy sobie zamontować nasz pas dodatkowo i powiedzmy zawiesić to na jakimś tam naszym zawieszeniu transportowym. Z tyłu mamy montowaną na czymś w rodzaju szyny R I S kolbę, ponieważ tutaj mamy z tyłu korpusu mamy taki wyprowadzony element i jest to montaż do naszej kolby i jest to tak naprawdę szyna R I S, więc jeżeli mamy inną kolbę z tym montażem, to jak najbardziej możemy tą wymienić bardzo prosto, ponieważ odkręcamy tylko tak naprawdę tutaj jedną śrubę i jesteśmy w stanie to zsunąć. I kolba, którą tutaj mamy, jest oczywiście regulowana. Od góry mamy przycisk i po wciśnięciu mamy trzy pozycje do dyspozycji. Trzy pozycje do dyspozycji, jak możemy sobie tą kolbę ustawić. Albo maksymalnie zsunięta, albo na pięćdziesiąt procent, albo na sto procent. Te elementy tutaj, prowadnice są wykonane ze stali, to jest aluminiowe, natomiast sama stopa jest już wykonana z kompozytu razem z naszą fizyczną stopką, którą liczyłem, że będzie z gumy. Niestety też jest wykonana z kompozytu i to takiego dość twardego, niezbyt przyjemnego. I z tyłu jeszcze na naszej stopce też mamy oczywiście dwa gniazda Q D, lewy i prawy wedle naszego uznania, jeżeli tylko chcielibyśmy zamontować tutaj jakieś zawieszenie. I to tyle, jeżeli chodzi o opis zewnętrzny. Przede wszystkim zaczniemy od tego, jak ta replika strzelała. Mamy tutaj dość, powiedzmy, podstawową lufę, dość podstawową gumkę i komorę też taką dość podstawową, tyle że rotacyjna. I niestety na testach ta replika strzelała dość przeciętnie. Na około czterdziestu metrach większego problemu nie było, strzelało to poprawnie, natomiast na pięćdziesięciu zaczynał już być problem z rozrzutem, zaczynał być problem z celnością i strzelało to po prostu co najwyżej akceptowalnie. Co najwyżej. Nie powiedziałbym, że strzelało to dobrze, że strzelało to celnie, po prostu było poprawnie, co najwyżej poprawnie. Ale niestety jest to dość częsty problem w replikach V F C, że one z pudełka to tak delikatnie mówiąc nie zachwycają i było tutaj to bardzo dokładnie widać. Replika generowała nam tam pi razy oko około jeden przecinek cztery Joula, jeden przecinek trzy Joula, więc tak mniej więcej jest opisane na pudełku, więc tutaj dość poprawnie. Możemy sobie w tym momencie przejść do naszego, do naszych części wewnętrznych, które są tak naprawdę moim zdaniem troszeczkę najsłabszym elementem tej repliki. Raz, silnik jest bardzo przeciętny, nieneodymowy i bez żadnego opisu, nawet tak naprawdę nie wiemy, co to jest. W środku szkielet, który delikatnie mówiąc nie jest zbyt solidny i lubi sobie pęknąć. Jest to ten sam szkielet, który spotykałem we wszystkich V F C od bardzo, bardzo dawna i te szkielety lubią pękać przy limitach C Q B, więc to jest delikatna rzecz, trzeba na to uważać. Jedyne dobre, że mają gniazda na łożyska ośmiomilimetrowe i wstawione są łożyska kulkowe. Zębatki dość podstawowe, bez żadnych fajerwerków, osiemnaście jeden, bez short stroke'a. Jest to zwykły spiek, do tego bardzo nieciekawie podkładkowane ze względu na te duże podkładki. Ogólnie wykonane to jest też słabo i podkładkowanie jest po prostu moim zdaniem definitywnie do poprawy, tak samo jak smarowanie. Pneumatyka tutaj dość pozytywnie, bo jest przynajmniej szczelnie, ale jeżeli chodzi o materiały, elementy, to tłok ma połowę stalowych zębów, do tego głowica tłoka ma ostre krawędzie, które niszczą zderzak na głowicy cylindra.
Więc tutaj też nie za dobrze. Głowica jest, tłoka jest wykonana oczywiście z aluminium. Głowica cylindra jest wykonana z kompozytu, zderzak już mieliśmy pocięty, co prawda zderzak jest o tyle fajny, że jest dość miękki. No i na tym wszystkim jeszcze siedzi dysza. Dysza zadziwiająco jest chyba najlepszym elementem w całym tym układzie, bo tak naprawdę jest szczelna, to jej główne zadanie. I do dyszy za bardzo bym się nie miał tutaj przyczepić. Długość dyszy też jest dość standardowa, więc nie powinno być tutaj problemu z dopasowaniem czegoś ewentualnie w zamian. Natomiast ostatnim elementem jest cylinder, który no cóż, jest wykonany z aluminium i już w tej chwili po tak niedużym przebiegu ma ślady po prostu zdarcia pokrycia, które jest na nim nałożone. Więc cylinder też moim zdaniem raczej do wymiany. I ostatnim elementem, który mamy w środku, jest to układ elektroniczny, bo owszem, mamy tutaj MOSFET, ale jest to bardzo, bardzo, bardzo podstawowy MOSFET, który jest zamontowany w naszej kostce stykowej, tak żeby tam za dużo kabli, za dużo kombinowania nie było, tylko jest to zwykły, chyba najprostszy możliwy układ, który po prostu zabezpiecza nam przed paleniem styków, ale nie dostarcza nam żadnych dodatkowych funkcji, jeżeli chodzi o działanie tej repliki, przez co dalej mamy przerywacz i mechaniczny stycznik, co jest moim zdaniem troszeczkę nieprzystającym do tego, co możemy w tej chwili dostać w replikach dużo, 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 dużo tańszych od tego, co mamy dzisiaj na stole. Czyli też raczej nie wypadło tutaj za dobrze. I to chyba wszystko, co możemy powiedzieć w tym filmiku, jeżeli mówimy o takiej wersji skróconej. Jeżeli natomiast interesuje Was dokładniejszy opis, żebyście mogli sobie posłuchać, co ja dokładniej mówię, gdzie pokazuję wszystkie elementy, jak, co, co, dlaczego i skąd i z czego wynika, żebyście mogli sobie obejrzeć pełne testy, długie testy i tak dalej, to zapraszam na pełnometrażowy filmik, który pojawia się zazwyczaj przed wersją skróconą, więc możecie się cofnąć kawałek i powinniście na kanale to znaleźć. A ja w tej chwili zapraszam Was ewentualnie do komentarzy, gdzie możecie pytać, uzupełniać, wypowiadać się samemu na temat tych replik. Ja zawsze komentarze czytam i jeżeli macie jakieś pytania, to zawsze staram się odpowiadać. A ja w tej chwili dziękuję przede wszystkim właścicielowi repliki za wysłanie jej na recenzję. Dziękuję Wam oczywiście za oglądanie, dziękuję patronom za wsparcie. Przy okazji zapraszam na swój sklep internetowy ulat industries kropka p l. No i cóż, do zobaczenia na kolejnej krótkiej recenzji. Ale było szybko, Jezus.